Cześć, witam Cię w kolejnym filmie z serii Zbuduj biznes trenera personalnego od podstaw. Chcę Ci pokazać, czym jest nisza, dobrze to definiując, nie tak jak niektórzy, którzy o, tej, o tym gadają w kółko na rynku, a praktycznie nigdy nie podają przykładów. Zawsze mnie to zastanawia, dlatego dzisiaj Ci powiem o niszy. O co chodzi z tą niszą i po co? Chcę Cię trochę zainspirować do tego, dlatego że większość trenerów nie ma na siebie pomysłu. Generalizując, ale tak jest. Po prostu, czyli oni robią wszystko dla wszystkich. Jak pytam tre- niektórych trenerów, to dla kogo ty to robisz? No ci, co chcą schudnąć i ci, co chcą przytyć. Taką strategią wpadasz do szufladki każdy trener personalny na rynku. Jak do tego podejść, żeby e, tą konkurencję trochę przegonić, ewentualnie po prostu jakby nie wpadać w ogóle w szufladkę tak dużej konkurencji. Uprzedzę Cię, że podając Ci tę niszę, po prostu musisz się dokształcić, dlatego że to wymaga więcej od Ciebie. Jest coś takiego w biznesie jak próg wejścia czy bariera wejścia. I to polega na tym, że jeżeli tworzysz barierę wejścia, to Twojej konkurencji jest ciężej tam wejść. Jaka jest bariera wejścia zostania trenerem personalnym? Żadna. Robisz tygodniowy kurs i jesteś. Jaka jest bariera zostania na przykład psychodietetykiem? Psychodietetyka. To właśnie jest specjalizacja, o której Ci powiem. E, takich osób wbrew pozorom nie ma dużo na rynku. E, co musisz umieć? No musisz umieć psychologię i dietetykę przede wszystkim w miarę ok. E, czy trzeba studia kończyć? Nie do końca. Byłem na studiach dietetycznych, więc gdzieś tam wiem, jak tam wygląda. Byłem i w szkole dietetycznej, e, więc powiem Ci tak, e, kursy są o wiele lepsze, jakby czytanie dużej ilości książek, przede wszystkim weryfikowanie badań, to polecam. Zostanie tym psychodietetykiem, no tak, trafiasz do osób, które mają trochę poważniejszy problem niż chce zrzucić pięć kilo, tylko mają problem na przykład z jakimiś tam problemami bardziej natury psychologicznej w tym, czyli podjadanie, jakieś objadanie się i tego typu rzeczy. Od razu oczywiście dla osób, które się chcą przypieprzyć, to jakieś anoreksje czy tego typu rzeczy, to wysyła się takich klientów do psychiatry, to nie jest wasza rola, nie jest rola dietetyka czy, czy coś. Natomiast ja mówię o takich zwykłych rzeczach, że ktoś nie potrafi zrezygnować na przykład z jedzenia codziennie czekolady wieczorem i, i, i normalny trener mu nie jest w stanie pomóc, dlatego że nie ma takiej wiedzy. Kolejny punkt niszy, który, która jest fajnie do zagospodarowania i Ci powiem dlaczego, to jest przygotowanie motoryczne. Wiemy, co to są cechy motoryczne, bo cechy motoryczne to na przykład siła, moc i tego typu rzeczy, czyli kształtujemy je u zawodników. No znowu, zwykły trener ma bardzo nikłe pojęcie na temat na przykład generowania mocy, czy, czy po prostu pracowania nad szybkością, zwrotnością i tego typu cechami motorycznymi. Jeżeli się w tym wykształcisz, to po prostu będziesz pracować z lepszymi klientami, z zawodnikami, z osobami, które chcą przejść na wyższy poziom, bo chcą szybciej biegać, być sprawniejsze, z bokserami, fighterami, siatkarzami, piłka nożna, to są wszystkie te dyscypliny. Po prostu jeżeli masz w tym, masz w tym wykształcenie, masz, możesz z takimi ludźmi pracować. I oczywiście musisz umieć się promować na tyle, żeby ich przyciągnąć. Kolejna nisza, którą chcę Ci przedstawić, to jest nisza, wspomnę tu o Michale, ponieważ Michał osiągnął jeden z większych sukcesów. Kiedy zgłosił się kiedyś, kiedyś do mnie na konsultację, to niezbyt wiedział wtedy, jakim trenerem chce być. No i wtedy porozmawialiśmy długo o tym i on przeszedł w niszę przygotowań do zawodów sylwetkowych. Okej, robi też inne rzeczy, bo to jest kulturystyka na luzie, jego grupa. Natomiast nawet kiedyś nagrywałem tutaj z nim filmik na YouTubie. Michał bardzo mocno poszybował, ma chyba dwa czy trzy tysiące osób w tej grupie, ma pełno klientów, jest zadowolony z tej niszy. To, co go charakteryzuje, to przede wszystkim wiedza na ten temat, sam jest zawodnikiem, to jest podstawa. Jeżeli chcesz kogoś przygotować do zawodów, polecam być po prostu zawodnikiem. Tak, ktoś poda przykład pewnie Adama z branży, który, który nie ma może super sylwetki, natomiast jest mega dobrym gościem od przygotowania, natomiast takich osób jest mega mało. Po prostu jeżeli chcesz do kogoś, kogoś przygotować do zawodów sylwetkowych, to wyglądaj dobrze i startuj w tych zawodach przede wszystkim. Inaczej ciężko. No i musisz mieć też wiedzę z zakresu na przykład dopingu chociażby, czy, czy po prostu takiej dietetyki sportowej, bo to akurat z, z takim zdrowiem tradycyjnym nie ma wiele wspólnego. Grupa bardzo ogólna, którą chcę przedstawić, właściwie dwie. Po prostu mężczyźni i kobiety. Są trenerki, które zajmują się kobietami, lub też trenerzy, którzy zajmują się kobietami i na odwrót. Trenerzy zajmujący się mężczyznami i trenerzy zajmujący się, znaczy przepraszam, trenerki zajmujące się mężczyznami. Dlaczego tak się dzieje i czemu ten podział? Bo jako na przykład facet, jeżeli mam problemy natury takich jak facet, wolę się zgłosić do kogoś, kto się specjalizuje w treningu dla mężczyzn, diecie dla mężczyzn i suplementacji dla mężczyzn. Tak samo jak idziesz do kardiologa po to, że masz problemy z sercem, a nie dlatego, a nie idziesz do zwykłego lekarza z tym. Możesz oczywiście na podstawową diagnozę, natomiast to jest właśnie taka sama różnica. Dlatego po prostu, jeżeli już nie masz kompletnie pomysłu na to, jak podejść do tematu, to bądź albo dla tych, albo dla tych. Następna grupa to są e, matki z dziećmi. Może cię zaskoczę, czy nie, natomiast w ogóle e, ciąża, a później życie matki z małym dzieckiem i w ogóle spędzanie z nim czasu w domu, to też jest jakby specyfika pewna życia, prawda? Ja się na ten temat jakoś bogato nie będę wypowiadał, nie jestem ani kobietą, ani nie mam dziecka, natomiast wiem, bo pracowałem też z takimi kobietami i wiem, że mają swoje, swoje problemy i swoje środowisko e, życiowe, prawda? I gdzieś tam to, to też się może odbijać na treningu i na diecie. Więc dlatego to też jest grupa, którą fajnie zagospodarować. Następna grupa, którą warto by było się zająć, to jest siedzący tryb życia. To mogą być przedsiębiorcy, menadżerowie, pracownicy korporacji, osoby w ogóle siedzące, po prostu pracujące na siedząco. Bo najczęściej ich dzień wygląda tak, że po prostu siedzą w pracy, jadą tam samochodem, później wracają samochodem, siedzą przed telewizorem i generalnie w ogóle siedzą. I wtedy się tworzą takie problemy cywilizacyjne, bóle kręgosłupa, cukrzyca, insulinooporność, po prostu ten brak ruchu nawet powoduje nieraz inne dolegliwości. Więc po prostu, jeżeli znasz tą specyfikę, a najlepiej w ogóle jak sam to kiedyś przeżyłeś, to jest super, wtedy wiesz, jak ci ludzie rzeczywiście mają problemy i fajnie jest im też pomagać, nie? Tutaj tak, tak się spotykam trochę z trenerami nieraz, którzy myślą, że to jest jakiś worek pieniędzy i w ogóle jedyny sposób na, na, na sukces w branży czy coś takiego. To otóż kwestia jest taka, że ktoś ma dużo pieniędzy, ale nie chce u nich wydać na trening albo na plan treningowy, albo nie chce ich wydać u ciebie, a ktoś ma, ktoś zarabia trzy tysiące, ale, zara-, ale wydał tysiąc pięćset u trenera, bo to jest dla niego mega ważne w życiu. Więc nie patrz na to tak, jak na worek pieniędzy, w ogóle najlepiej nigdy tak nie patrz na, na klienta. E, po prostu to jest dany typ problemów, jeżeli chcesz się tym zająć, to cię inspiruje do tego. E, następne nisze, które chcę ci przedstawić, to jest doping. Co tu o dopingu mówić? No jak jesteś w branży, to wiesz, czym jest doping. E, fajna nisza generalnie, czyli po prostu jakby uświadamianie osób na, na ten temat. Nie mówię o nawoływaniu do, do brania sterydów czy coś takiego, tylko po prostu jakby do szerzenia świadomości na ten temat, e, pomocy ludziom, najlepiej jeszcze współpracą z jakimś endokrynologiem. Generalnie doping to jest w ogóle mega fajny temat, który ja lubię. E, I ostatnie, a ujmę to nawet w jeden punkt, młode osoby, starsze osoby. No tak, czyli po prostu specyfika pracy albo z dziećmi, czyli wiadomo, zgłaszasz się do ich rodziców, albo z nastolatkami, czyli no powiedzmy, że osobami do dwudziestki na przykład. Albo osoby starsze, czyli pracuję z ludźmi po sześćdziesiątce. Oczywiście nigdy nie ma reguły, natomiast ci i ci mają podobne, znaczy, przepraszam, całkiem inne problemy i całkiem inne środowisko. Młode osoby bardzo się rozwijają, trzeba zupełnie inną dietę, inny trening. To samo jest z osobami starszymi, gdzie, gdzie praktycznie dochodzą elementy rehabilitacyjne i tak dalej. Spiąłbym to taką klamrą, której nie planowałem powiedzieć, natomiast powiem, czyli trener medyczny, coraz, powa-, coraz powszechniejsza rzecz, trener medyczny, czyli osoba, która łączy taką funkcję trochę fizjoterapeuty, masażysty i trenera. Generalnie zajmująca się takimi problemami z kręgosłupem, z barkami, z kolanami, z biodrem, z kostką i z karkiem i tak dalej. Czyli wszystkie te problemy takie natury psycho, po prostu jakby sprawnościowej. No i to, to tak bym do tego poszedł. Wiele osób nie lubi tej nazwy, ale to, to już jest inna sprawa. Dobra, mam dla Ciebie kolejne ćwiczenie. Jeżeli nie zrobiłeś pierwszego, wróć do niego.
Bo tutaj, jak widzisz, to się będzie ze sobą łączyć. Jeżeli moją gdzieś tam mocną stroną jest to, że lubię po prostu na przykład tam jakąś, jak, jakąś wiedzę akademicką i dobrze ją przyswajam, no to na przykład dla mnie może być fajny ten, ten trening przygotowania motorycznego, czy też doping, bo jest tam bardzo dużo takiej drobiazgowej wiedzy, gdzie jeśli kogoś słabą stroną jest analityka i zbieranie dużej ilości danych do umysłu, operowanie nimi, no to wiesz, on nie będzie z tobą konkurował, bo to będzie jego słaba strona i takich osób jest nawet sporo, więc po prostu jeżeli zrobisz to pierwsze ćwiczenie, to z tym ci będzie łatwiej. Hej, i tutaj zbierasz sobie analizę SWOT i przekładasz to sobie na te nisze, które ci tutaj podałem. Wypisz sobie nisze, które cię interesują. Znowu się nad tym zastanów i wybierz jedną, którą się rzeczywiście zajmiesz. Dzięki, pozdrawiam, cześć.